Gwiazda Dawida, Gwiazda Dawida to symbol ludu wybranego, dany przez Jah. On symbolizuje jedność Żydów na całym świecie. Gwiazda Dawida, symbol jedności, znak pańskiej łaski. Gwiazda Dawida, symbol jedności, znak pańskiej łaski. A nam Rastamanom przekazał go Pan, bo jesteśmy duchowymi dziećmi Salomona i wielbimy Pana po całym świecie. Dla nas najważniejszy jest Bóg zastępów. Gwiazda Dawida, symbol jedności, znak pańskiej łaski. Gwiazda Dawida, symbol jedności, znak pańskiej łaski. Żyjemy według Bożego rozkazu i przestrzegamy dekalogu. Wszystko, co nie jest zgodne z nim, to nierządnica babilońska, tak jak napisane w piśmie jest. Gwiazda Dawida, symbol jedności, znak pańskiej łaski. Gwiazda Dawida, symbol jedności, znak pańskiej łaski. Inne wyznania są siedliskiem piekielnych mocy, tylko my naprawdę czcimy Jah i w pełni utrzymujemy naukę Pisma. Gwiazda Dawida, symbol jedności, znak pańskiej łaski. Gwiazda Dawida, symbol jedności, znak pańskiej łaski. Nie ma miejsca na sodomię, bo to grzech śmiertelny, za który grożą czeluście piekielne i nie ma już odkupienia. Gwiazda Dawida, symbol jedności i znak pańskiej łaski. Gwiazda Dawida, symbol jedności, znak pańskiej łaski. Gwiazda Dawida, symbol jedności, znak pańskiej łaski. Aby chwalić Pana, palimy ziele, choć ściga nas Babilon, nigdy nie przestaniemy, albowiem tak cześć mu oddajemy. Gwiazda Dawida, symbol jedności, znak pańskiej łaski. Gwiazda Dawida, symbol jedności, znak pańskiej łaski. Gwiazda Dawida, symbol jedności, znak pańskiej łaski. Gwiazda Dawida, symbol jedności, znak pańskiej łaski.